Trzymam w ręku moje ulubione narty marki Dynastar, model Master Course GS. Narty w nowej odsłonie graficznej, bardzo wyjątkowej, młodzieżowej, które są moim ulubionym modelem z całej kolekcji Dynastara i są nartami, które bym wybrał dla narciarza, mastera, eksperta, trenera czy instruktora jako jedyne narty, jeżeli taki byłby cel zakupu. Dlaczego? Talia 70 mm pod butem powoduje, że narta jest bardzo dynamiczna w przejściu ze skrętu w skręt, a zarazem daje nam stabilność w długich łukach skrętu. Natomiast dwie warstwy tytanalu przechodzące przez całą długość narty, jak i drewniany rdzeń z jesionu, ta kombinacja powoduje, że czujemy pod butami prawdziwą bestię. Bestię, którą jesteśmy jednak w stanie ujarzmić dzięki odpowiedniej technice, odpowiedniej ilości siły wkładanej w skręt. Ten model narty Dynastara występuje z dwoma rodzajami płyt. Płytą R22 i płytą Connect. R22 to płyta stricte racingowa, znana z nart wyczynowych, fisowskich, polecana przeze mnie do ścigania się właśnie w zawodach mastersów, czy dla osób, które mają dużo siły i dobrą bardzo technikę i wymagają od siebie i od nart więcej. Płyta Connect to dwa liftery plastikowe, które są pod przednią i tylną częścią wiązania, które powodują, że stoimy wyżej, łatwiej nam zainicjować skręt, łatwiej się wyłożyć do stoku. Natomiast charakterystyka narty będzie wtedy jakby bardziej przyjazna. Spowoduje, że narta będzie miększa pod butem i będzie bardziej się nam poddawała. Narty, które dają nam możliwość wyboru między R22 bardziej wyczyn, czy Connect rekreacja z nutką oczywiście bardzo sportową.